Witam wszystkich serdecznie ponownie po długiej przerwie. Słuchajcie, ten film miałem kręcić zaledwie jeden dzień po poprzednim, a niestety wyszło w ten sposób, że kręcę go praktycznie no, dwa miesiące po poprzednim. Jest mi trochę głupio i muszę się Wam wytłumaczyć z tej sytuacji. Mianowicie mój stary telefon, na który wszystko nagrywałem, uległ uszkodzeniu. No i w związku z tym po prostu no, no nie miałem przez jakiś czas na czym nagrywać. Później przyszedł okres świąteczny, jest to taki wiadomo dosyć przedświąteczny. To jest taki okres w pracy dla mnie dosyć ciężki, dosyć dużo pracuję. Mało mam wolnego czasu dla siebie, no i szczerze mówiąc ani nie miałem siły, ani czasu specjalnie, żeby kręcić taki filmik. Natomiast teraz przyszedł styczeń. Dodatkowo jeszcze złapałem koronawirusa, więc e, z racji tego siedzę w domu przymusowo. Mam teraz dużo więcej czasu dla siebie. <laughs> Właściwie mam mnóstwo czasu, aż za dużo, jeśli mogę tak powiedzieć. No i w związku z tym właśnie stwierdziłem, że nakręcę teraz ten filmik. No a na samym końcu jeszcze może Wam coś powiem też o tym koronawirusie, jak tam przechodziłem, czy, czy inne takie rzeczy, które ma, mogą Wam się przydać. Jak możecie uniknąć na przykład jakichś powa- poważniejszych powikłań po-covidowych, bo też się trochę dowiadywałem na ten temat i zresztą mam brata lekarza, on mi też tam trochę coś tam podpowiada. No ale dobrze, wróćmy do tematu. E, dzisiejszy odcinek miał dotyczyć e, sadzonkowania filodendrona pnącego w odmianie Bra- Brasil. No i zaraz może przejdziemy do tej rośliny, pokażę Wam, jak ona wygląda i, i jak to się wszystko odbywa, ok? Ok, słuchajcie, tutaj właśnie mamy pędy filodendrona w odmianie Brasil. E, I zobaczcie, jak liście wyglądają. One są dwu, trzybarwne. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Tu jest ciemny zielony, trochę jaśniejszy zielony, no i taki e, bardzo jasnozielony, w, w, że tak powiem, w, jeśli roślina jest w bardzo dobrych warunkach świetlnych, to to może być nawet takie żółto-zielone, co bardziej, bardzo fajnie wygląda. Ale jak widzicie, każdy liść jest inny. Każdy inaczej jest wybarwiony. Jedne są nieco słabiej wybarwione, inne nieco mocniej, a niektóre prawie w ogóle. I teraz na co właśnie należy zwrócić uwagę przy robieniu sadzonek? Teraz tak, żeby było łatwiej, to pokażę to w ten sposób. To się już ukorzeniało od tych dwóch miesięcy, było w wodzie, w miejscu akurat, które było, miało mało światła, dlatego tak słabo się ukorzeniło. Natomiast nie wiem, czy widać, ale już tutaj jest młody pączek boczny, z którego wyrośnie też roślina. Także to już mogę całe uciąć, ale wróćmy jeszcze raz do tych liści i do tego, co jest tutaj ważne. Czyli teraz tak, mamy tutaj nasadę pędu.
I sobie prześledź, prześledźmy wygląd liści ku górze, dobrze? Jak widzicie, liść tak dosyć dobrze wybarwiony, ale nie, nie przesadnie. Tutaj też, też, kolejny też, kolejny też. Tutaj jeden trochę gorzej. I zobaczcie na kolejny. Prawie bez wybarwienia. Zupełnie prawie niewybarwiony, tylko z jakimś tam tutaj lekkim znaczkiem i tutaj takim drobnym punkcikiem. I kolejny też słabo wybarwiony. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że, że ten cały odcinek jest po prostu słabo wybarwiony, liście są prawie że jednolicie zielone, dlatego ta część się nie nadaje do robienia sadzonek. Znaczy nadaje się, ale te sadzonki, które z tego uzyskamy, będą prawdopodobnie miały tylko liście zielone bądź tylko z delikatnym znaczkiem żółtym, więc unikamy tego, nie? Dobrze, odrzucam to. Też pokażę Wam taki inny pęd właśnie też z tym samym problemem, widzicie? Też liście, liście jednoliście, jednolicie zielone. Jeden tylko gdzieś tam jest barwny, ale oczywiście to nie świadczy, że inne też, które będą wyrastały, będą barwne. W związku z tym radzę odrzucić takie pędy. Nie mówię, że z nich na pewno nie będzie nic, e, nic barwnego, nic, nic barwnego nie wyrośnie, bo jest to możliwe, ale, ale prawdopodobieństwo jest dużo mniejsze i dużo większa szansa jest niestety na to, że roślina będzie wytwarzała liście tylko zielone, że tak powiem, e, takie, jakie wytwarza dzika forma tej rośliny w naturze. No to skoro już odrzuciliśmy te e, liście, te, te, te fragmenty pędów, które wytwarzają liście zielone, to może przystąpmy do robienia tych sadzonek, tak żeby to sprawnie, szybko poszło, żeby Wam wytłumaczyć. Tutaj, tak jak powiedziałem, to już wcześniej <laughs> ukorzeniałem przez dwa miesiące, także jak widzicie jest tutaj pączek. To praktycznie jest gotowa sadzonka, mogę uciąć ją nawet bez liścia. O, może nawet tak zrobię w ten sposób. Skoro tu już jest ukorzenione, wytworzyło pączek, to to utnę bez liścia w ten sposób. I to całe, słuchajcie, posadzę potąd do ziemi, aż do samej góry. A to spod ziemi wytworzy ten malutki pączek, wyrośnie i, i później będzie nowa roślinka. Ok.
Kolejna część. Tutaj widzicie, są pochewki takie suche po liściach, to można wszystko pousuwać, jak się komuś chce. Nawet będzie lepiej, bo w kontakcie z wodą nie będzie to gniło. Jeśli mamy małe odległości między, między liśćmi, tak jak na przykład tutaj, widzicie zaledwie grubość palca, tutaj też, no to ciężko nam będzie zrobić małe sadzonki z tego, takie z jednym liściem, bo po prostu wszystko będzie nam tonęło w wodzie. No jeszcze tutaj z tego jeszcze może się uda, bo ogonek liściowy jest skierowany do góry, więc jak wsadzę do pojemniczka z wodą, to będzie, będzie, będzie dobrze. Zresztą mam tutaj taki przygotowany pojemniczek, w którym już miałem kilka sadzonek zrobionych. No i robimy w takim razie sadzonkę jednoliściową. Widzicie, tu jest właściwie jeden liść i jeszcze drugi tutaj też, znaczy nie liść, tylko miejsce po liściu tutaj, tutaj jest, czyli dwa węzły ma, to jest dwuwęzłowa sadzonka. I to wszystko może iść pod wodę, to się ukorzeni ładnie, z tego miejsca wytworzy pączek, bądź tutaj wytworzy pączek i to z podziemi też sobie później wyrośnie. Wsadzam do wody, ważne tylko, żeby blaszka liściowa była nad powierzchnią wody. Ok, i robię kolejną sadzonkę. Tutaj, tak jak mówiłem, są już małe odległości między liśćmi, bardzo małe, te dwie centymetrowe, więc tutaj zrobię taką sadzonkę z kilku, e, kilkuwęzłową. No i jak to robić teraz? Po pierwsze to odrywam bądź, bądź odcinam dolne, dolne liście. Ciężko mi się to robi, bo to robię jedną ręką, ale jest to możliwe, jak widzicie. Ok. I teraz co dalej robię? Hmm. Mogę zrobić nawet trzyliściową sadzonkę. Widzicie, tutaj są małe odległości między liśćmi, także kolejną sadzonkę będzie mi już trudno zrobić z tego krótkiego odcinka. Wszystko by potonęło w wodzie, więc w związku z tym całą taką sadzonkę trzyliściową z, z kilkoma węzłami wsadzam do wody. Ona też się ukorzeni, będzie, będzie nawet jak się ukorzeni, to będzie prawdopodobnie szybciej rosła od pozostałych. Teraz tak, tutaj mamy, widzicie, taką sadzonkę, która ma ogromne odległości między liśćmi.
Tu już jest lekko ukorzeniona, e, tu jest jeden liść. Zobaczcie, to są odległości rzędu dziesięciu centymetrów, praktycznie dwóch pudełek od zapałek. Dlatego no, y, ciężko będzie z tego zrobić taką, takie sadzonki wiel-, wielowęzłowe. W związku z czym potnę na krótkie odcinki. Ok. Jest jedna sadzonka, już nawet z korzonki, więc to bym mógł sadzić normalnie do ziemi, ale i tak będę sadził do wody na, na początkowo. Wsadzam sobie do słoika. Teraz tutaj mamy, zobaczcie, też. Teraz zwróćcie uwagę na to, ten liść jest prawie cały zielony. Na środku ma taki żółty pas. Eee, kolejny liść, no jest barwny. I jeszcze na co warto zwrócić uwagę, jeśli są, mamy tak, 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 taki fragment, fragment rośliny, który nie daje nam pewności, czy, czy będzie dobry do sadzonkowania, czy nie, to zwróćmy na jedną uwagę. Zwróćmy uwagę na pędy. Jeśli pęd jest paskowany, no może tutaj będzie lepiej widać. O, widzicie, pęd ma pasek, ma wyraźne paski, w związku z tym się nadaje na sadzonki. Gdyby pęd był jednolicie zielony, tak jak tutaj na przykład, to wtedy oznacza, że wszystkie kolejne liście, które będzie wytwarzał, będą też zielone. Także to na to należy zwrócić uwagę. Także mimo, że ten liść jest prawie cały zielony, to ja wykorzystam go na sadzonkę. Czyli obcinam tutaj, tutaj na dole. Tutaj mogę w ten sposób obciąć, to już nie ma znaczenia wielkiego, bo i tak to wszystko, słuchajcie, zarówno z tej i z tej strony będzie zanurzone w wodzie i tylko blaszka liściowa i część ogonka będzie wystawała nad wodę. Ok, umieszczam. Jak widzicie, trochę już jest tych sadzonek. I tak, słuchajcie, do takiego jednego pojemniczka z wodą e, wkładam około, około dziesięciu sadzonek. Jak już mam dziesięć sadzonek, to umieszcz-, umieszczam taki e, pojemniczek, słuchajcie, w miejscu dobrze oświetlonym, dosyć ciepłym, dwadzieścia stopni, dwadzieścia pięć stopni, coś takiego. I jeszcze ważna rzecz, te sadzonki, które robimy, muszą co najmniej jednym węzłem, czyli jednym miejscem, z którego wytwarza, wytwarzany jest liść, e, muszą być zanurzone pod wodą, ponieważ one, jak widać, się ukorzeniają tylko właśnie tylko w tym miejscu. Nie ukorzeniają się nam tutaj, ani tutaj na końcu, tylko właśnie w tym miejscu, skąd wyrasta liść. Ok.
No dobrze, to jeszcze tak na szybko pokażę e, parę sadzonek, jak będę robił już tak szybko, że tak powiem, żeby już to wszystko zakończyć. Tutaj mam bardzo ładną taką część, ładnie wybarwioną, e, z żółto-zielonymi liśćmi. Tutaj nie muszę się zastanawiać, czy to się nadaje na sadzonki, czy nie, bo po prostu widać, że, że jest właśnie bardzo, bardzo dobra na sadzonki. E, ucinam, ucinam i patrzę na końcówkę, czyli zobaczcie, mamy trzy sadzonki. Jedna jest trzywęzłowa, raz, dwa, trzy, jedn, i dwie jednowęzłowe, czyli z jednym liściem i jednym węzłem. Ok. Poobrywam oczywiście te suche pochewki, przynajmniej postaram się. I też umieszczę w słoiku z wodą. I jeszcze jedna. Ok. Dobrze. I teraz co zrobimy, co musimy zrobić, jak już to weźmiemy i, i e, zrobimy sadzonki, jak one się nam ukorzenią. Teraz zobaczcie tutaj. Tutaj mam sadzonki pok- pokrewnego gatunku. To jest Philodendron micans. On ma piękne, błyszczące liście. Nie wiem, czy to będzie widać, zaraz zobaczymy. Jak poruszam, widzicie, jakie ma fajne, aksamitne, błyszczące liście. Ale to mniejsza z tym. Chciałem Wam pokazać po prostu, jak się sadzi takiego, takie sadzonki. Tutaj właśnie też mamy coś koło dziesięciu sadzonek. To są sadzonki też głównie jednowęzłowe, czyli też takie króciutkie, jak Wam przed chwileczką pokazywałem. One przez te dwa miesiące sobie stały właśnie w takiej szafce jak do uprawy marihuany, przy czym nie uprawiam tam <laughs> marihuany, a właśnie po prostu takie rośliny. No i tam się, jak widać, się świetnie ukorzeniło, jest pełno korzeni. No i co z czymś takim robimy? Już Wam pokazuję. Ok, sekundka. Muszę na chwilę wstrzymać, bo coś nie, nie idzie mi. Ok, słuchajcie, wyciągnąłem to z wody. Przyjrzyjmy się temu. Jak widzicie, jest pełno korzeni. Widać też młode wierzchołki wzrostu. Tutaj, tutaj. No, w, ogólnie w wielu miejscach tak naprawdę każda z tych sadzonek ma młody wierzchołek wzrostu. I teraz na czym polega cała zabawa podczas sadzenia? Słuchajcie, musimy posadzić mniej więcej Sadzonki odtąd do tej głębokości. To wszystko musi się znaleźć pod ziemią. Nieważne, że tam przykopiemy lekko niektóre pędy i tak dalej, to się im nic nie stanie. Ważne jest natomiast, żeby nie ugniatać mocno tej ziemi. No to teraz przystąpmy może do tego sadzonkowania. Będzie to bardzo, bardzo sprawnie to pójdzie. Zobaczycie, że to nie jest nic, nic trudnego. Nie trzeba tych sadzonek roz, rozdzielać. Właśnie o to chodzi, że one były wszystkie razem. dziesięć sadzonek posadzonych do jednej doniczki da w przyszłości po prostu masę zieloną, która będzie pięknie wyglądała e, z każdej strony, będzie bardzo gęsta i, i naprawdę będzie na co popatrzeć. Biorę trochę ziemi. Ja używam akurat właściwie podłoża super lekkiego, komposana. Um, Używam tego podłoża, ponieważ ma bardzo dobrą strukturę. Jeszcze Wam może pokażę. Widzicie, jest dużo takich, e, że tak powiem, nie jest to mocno rozdrobnione podłoże. To jest po pierwsze. Po drugie zawiera, zawiera perlit. E, no i daje dobre właściwości wodno-powietrzne roślinom. Trochę tej ziemi przesypuję do doniczki, do której będę sadził. Nie za dużo, tak jedną drugą, jedną trzecią doniczki. Jak będzie trochę za dużo, to wybieram. Ok. Teraz popatrzcie, biorę sadzonki, sadzę, wsadzam do środka i lekko przysypuję. Z każdej strony, z każdej strony biorę, wsypuję trochę tego podłoża, nie za dużo, nie ugniatam tego w ogóle. Ok. Trochę pomogę sobie w ten sposób, bo tak też można. Ok. Słuchajcie, wygląda na to, że już jest wszystko posadzone. Przyjrzyjmy się temu. Jeszcze trochę poruszę tak. To też sprawi, że między korzenie, między te młode korzenie, które były pod wodą, dostanie się trochę ziemi. Spójrzcie, ok. Tak to wygląda. Teraz tylko trochę wody, niedużo. Troszeczkę było z tej strony. Tutaj widzę liście, zakopuję pod ziemię, to może go trochę wyciągnę i, i teraz spróbuję.
O, trochę tam cieknie spod tej doniczki. Ale w każdym razie tak to wygląda. To już jest gotowa sadzonka do postawienia sobie. Można postawić na parapecie na, na początku, żeby, żeby miało lepsze warunki świetlne. Dopiero jak zaczną wytwarzać pędy zwisające, to wtedy można gdzieś tam dalej sobie odstawić od światła. Dobrze, to jest jedno. I jeszcze wam pokażę Wam taką roślinę, który, którą jakiś czas temu sadzonkowałem. I teraz już jest dużo większa. Ok, tutaj mamy tą roślinę sadzonkowaną trochę wcześniej. Także jak widzicie, ona pięknie rośnie, wytwarza nowe liście. Ja to za jakiś czas znowu przytnę, dzięki temu się rozgałęzi u góry i będzie coraz gęstsza. Ok, a teraz może przejdę do tego, co mówiłem, czyli o, o koronawirusie. No tak jak Wam powiedziałem, już jestem teraz na kwarantannie podczas koronawirusa. Eee, słuchajcie, mm, wiem, od kogo się zaraziłem, wiem też, w jakiej to było sytuacji, po ilu dniach wystąpiły u mnie pierwsze objawy. Eee, więc teraz tak, pierwsze objawy się pojawiły około po czterech dniach od momentu kontaktu z, z chorą osobą. Eee, no i tak polegały te objawy na kaszlu, w sumie katarze, e, węch i zapach mam jak najbardziej. Natomiast, tak jak mówię, kaszel bardzo suchy pojawił się u mnie tak pod wieczór i, i, i kaszlałem, i kaszlałem, i kaszlałem. No i coś jeszcze takiego ważnego. No powiem tak, że na początku nie było fajnie, bo tak, tak jak mówię, mocno kaszlałem, ten kaszel był suchy. Brat mi namówił na kupno takiego oto urządzenia i każdemu je polecam właśnie. To jest to, o czym chciałem powiedzieć. E, słuchajcie, tyle się mówi, że ludzie za późno zgłaszają się do szpitala. Z czego to wynika? E, jak się jest zaatakowanym przez wirusa i, i, że tak powiem, płuca są zaatakowane, to, to nie jest tak, że, że człowiek jedzie do szpitala, bo, bo po prostu nie może oddychać. Sapie i, i, i wiesz, sapie ileś tam czasu i, i stwierdza, że nie może oddychać. Często jest tak, słuchajcie, że, że ludzie nawet nie wiedzą o tym, że się duszą po prostu. Ponieważ ta saturacja, czyli poziom natlenienia krwi pomału spada, pomału, człowiek się do tego przyzwyczaja, tak, mózg się przyzwyczaja, że tak powiem. Przyzwyczaja się na tyle, że człowiek myśli, że jest wszystko w porządku. A to tak wcale nie jest, bo jak saturacja spadnie chyba poniżej dziewięćdziesięciu trzech czy jakoś tak, to już, po, to już, już jest zagrożenie dla narządów wewnętrznych.
I teraz tak, człowiek tego nie czuje, bo jemu się wydaje, że wszystko jest z nim dobrze, że, że, że no nie dusi się, no ciężko mu się oddycha, ale w sumie no nie dusi się. No ale na jego nerki się duszą. No i w takiej sytuacji, jak to trwa przez dłuższy czas, to nerki odmawiają posłuszeństwa, wątroba też odmawia posłuszeństwa. Eee, pojawia się niewydolność e, wielonarządowa. No i człowiek do szpitala i to w takim trybie, że już często jego się nie da uratować. Tak to właśnie wygląda. I teraz to urządzenie, o którym mi powiedział mój brat, to jest pulsoksymetr. Pozwala człowiekowi zmierzyć sobie właśnie poziom natlenienia krwi. Poziom natlenienia krwi i, i, i to daje taki obraz, że tak powiem, który pozwala człowiekowi na bieżąco sprawdzać stan natlenienia krwi i, i, i w razie, w razie konieczności dzwonienia po karetkę, żeby zabrali jednak do szpitala, kiedy pojawia się zagrożenie dla życia i, i bezpieczeństwa właśnie, nie? Sam, samo używanie tego urządzenia jest bardzo proste, może Wam zaraz zademonstruję. Przy okazji zobaczycie, jaką ja mam saturację. Ok, to, to patrzcie sobie, proszę bardzo. Ok, słuchajcie, mamy tutaj takie urządzenie. To jest takie klikotko, to się tak otwiera, widzicie? Wkładam tam palec. To urządzenie jest takie śmieszne, że jeszcze trzeba od góry je przydusić. Teraz jak będę miał włączony telefon, to nie będę mógł. A zaraz Wam pokażę, albo spróbuję może w ten sposób. Ok, włączyłem. No i patrzymy, co się dzieje. Pokazuję puls, widzicie. I saturację mam na poziomie dziewięćdziesięciu ośmiu, czyli to jest dobry poziom. dziewięćdziesiąt osiem to jest dobry poziom, nie ma się, się co martwić. Słuchajcie, źle jest, jeśli spada poniżej dziewięćdziesięciu trzech. Jeśli, jeśli spada poniżej dziewięćdziesięciu trzech, to oznacza, że, że jesteśmy niedotlenieni i nasze narządy cierpią. To jest taki poziom, kiedy już powinniśmy się zgłosić na pewno do lekarza, a, a być może nawet i do szpitala, jeśli ten stan dłużej potrwa. I to słuchajcie, nie ma co sobie z tym żartować, bo tak jak mówię, e, z reguły ludzie nie umierają z tego powodu, że się duszą w sensie dosłownym, że nie mogą oddychać, tylko z tego powodu, że narządy już są uduszone wcześniej po prostu. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten filmik Wam się przyda i że coś Wam e, ułatwi w życiu, że coś Wam pomoże, e, bo takie są, takie są moje plany i tak, i tak bym chciał, żeby właśnie te moje filmiki coś, coś tam Wam dawały zawsze.
Mam nadzieję, że je dobrze wykorzystacie i, i słuchajcie, mówcie każdemu, kto ma koronawirusa, żeby sobie coś takiego kupił, albo może nawet przed chorobą, żeby sobie jeszcze kupił. Ja powiem Wam szczerze, że przeżyłem em, takich parę, <laughs> parę godzin grozy, kiedy się okazywało, że poziom natlenienia mo-, mojej krwi, czyli poziom saturacji wynosił dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy, czyli już taki poziom, który już by wskazywał na to, że, że powinienem iść do szpitala. Przy czym, um, przy czym ten wynik był e, zmierzony bezpośrednio po śnie nocnym. E, a tutaj no, brat mi zapomniał powiedzieć o tym, że jak człowiek śpi w nocy, to e, i się nie rusza, i jeszcze ma zainfekowane płuca, to one się zapadają i poranny pomiar może być trochę mylący. To znaczy ono wskazuje właściwe, właści-, właściwe wartości, natomiast wystarczy się trochę poruszać, wstać, nie wiem, zrobić sobie śniadanie, wypić coś, trochę porozmawiać, trochę porobić głęboko, głębszych wdechów i już ten poziom się podnosi, poziom saturacji się podnosi. Także ja po prostu właśnie tak zrobiłem, zjadłem coś, wypiłem, właściwie się szykowałem do wjazdu do szpitala. Tak mogę powiedzieć, bo właśnie chciałem podlać wszystkie kwiaty, żeby mi nie zmarniały podczas pobytu w szpitalu. Coś też zjadłem, bo stwierdziłem, że muszę zjeść przed wyjazdem do szpitala. No i w tym czasie właśnie saturacja się podniosła do, do tam powiedzmy dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesięciu czterech, więc już byłem spokojny i, i, i już nie martwiłem się tak bardzo. Tylko jeszcze po, po, prosiłem brata o potwierdzenie, czy, czy moje takie spostrzeżenia są słuszne, że, że to może wynikać właśnie z tego, że spałem wcześniej. No i tak było, nie? Aczkolwiek em, zawsze w takich sytuacjach warto się skontaktować z lekarzem i, i żeby on podjął decyzję, czy, czy, czy dzwonić do szpitala, czy nie dzwonić do szpitala, nie? Czy jechać do szpitala, czy nie jechać. Ok, słuchajcie, jeszcze raz mam nadzieję, że ten filmik Wam coś da. E, słuchajcie, e, życzę Wam miłego dnia, no i do zobaczenia. Hej, trzymajcie się, pa.